Witam, kolejny Cambridge Audio model A500 trafia na przegląd. Jest to egzemplarz, jak widać, srebrny. Wzmacniacz sprawny, na chodzie, z kilkoma, może nie z kilkoma, z jednym mankamentem. Ale zaraz sobie do tego przejdziemy. Już nie będziemy omawiać budowy, wiemy, o co chodzi, regulacja barwy, tryb direct, czyli czy tam tone off, balans, gałka centralnie umieszczona, gałka głośności, selektor wejść na takim przełączniku obrotowym i pętla nagrywająca, tape monitor. Załączmy sobie wzmacniacz. Wzmacniacz załączony. Pierwszy mankament, mam tutaj pilota. Jak widać, sygnał przyjmuje. Terkota nam potencjometr, nie obraca się ani przyciszanie, ani podgłaszanie, czyli sygnał odbiera, wysterowuje silnik potencjometru, potencjometr nie działa, więc coś z przekładnią. Kolejna rzecz. Zrobiłem sobie szybkie pomiary. Ustawmy sobie 1 W mocy wyjściowej w RMS-ie. Mamy 1 W mocy wyjściowej. Dobrze, niech nam się zagrzeje na spokojnie. Wzmacniacz. Ja może Wam pokażę, rzut oka zrobimy na oscylogramy, jak wyglądają oscylogramy, jak się prezentują sinusoidy. I oto widok na sinusoidy. Jak widać, potencjometr startuje od początku równo. Tutaj nie ma problemu z samym potencjometrem, jedynie z jego przekładnią. Także ustawmy sobie naszą moc około 1 W w RMS-ie i oto pomiary na wejściu. I pomiary na wejściu, jak widać, bardzo dobrze się prezentują. Tryb direct, wyłączam tryb direct, kanał lewy 7 tysięcznych, kanał prawy 16 tysięcznych, czyli bardzo dobre wyniki. Nie ma co robić właściwie, zamknąć obudowę i to wszystko. No jednak jak już wzmacniacz przyszedł, przede wszystkim zajmiemy się naprawą potencjometru, naprawą, może nie naprawą, tylko na życzenie właściciela mam zamontować również opóźnione załączanie kolumn głośnikowych, taki jakiś prosty układ tutaj zaimplementujemy, ponieważ tutaj takiego dodatku nie ma, czyli po włączeniu zasilania automatycznie nam załączane jest wyjście głośnikowe, co czasami Efekt jest słyszalny w kolumnach, czyli to puknięcie, stuknięcie, to samo przy wyłączaniu. Kondensatory standardowo w zasilaczu sobie sprawdzimy, bo to cała elektrownia, one tutaj lubią padać. Kondensatory resztę również zmienimy, pełen rekap zrobimy. Nie ma ich tutaj zbyt dużo, więc powinno pójść sprawnie, szybko. Przy okazji wyczyścimy. Właściciel tutaj prosił, żeby porównać wyniki przed i po. Jak widać, przed jest bardzo dobrze. Czy po będzie lepiej? Ja uważam, że niekoniecznie będzie to widoczne na pomiarach, co nie znaczy, że nie ma to wpływu na powiedzmy bezawaryjne użytkowanie wzmacniacza, ponieważ te kondensatory po tylu latach no, lubią się już, że tak powiem, czasami wylać, wysuszyć, wyschnąć. Nie jest to może najlepsza marka, chociaż tutaj czasami w tych wzmacniaczach spotykałem Sinexony, coś takiego. Sinexon, taka marka kondensatorów, tutaj jest R.M. Mimo wszystko sobie nie pomierzymy i chyba zmienimy, no bo jeśli już ma być, właściwie chcę, żeby działało bezawaryjnie przez lata, więc warto to zrobić i przede wszystkim zajmiemy się potencjometrem. Reszta to 4 potencjometry do czyszczenia, 2 przełączniki, jeden selektor. Przy okazji zrobimy. Właściciel prosił o wymianę gniazd wyjściowych, głośnikowych na takie, które przyjmują bananki. Jednak zobaczcie, jak to tu jest rozwiązane. Trzeba by całą tą odjąć jedną parę, właściwie dwie pary, chodzi o jeden zestaw kolumn głośnikowych, dół zostawić oryginalny, przedłużać to jakoś, kupić gniazda z bananami. No troszeczkę, powiem szczerze, może być zabawy z tym i ja raczej nie podejmę się tego zadania. W oryginale jest to ładnie zrobione. Czasami można pogorszyć, jeżeli ktoś ma zaplecze mechaniczne. Trzeba coś tu dokombinować. Raczej staram się wykonywać przeglądy niż przeróbki wzmacniaczy. Więc tutaj, drogi właścicielu, raczej temat odpuszczam, żeby nie narobić sobie, że tak powiem, większego problemu. No, estetyka też jakaś musi być, to nie ma być przykręcone, wywiercone dziury do budowy. Chociaż jakoś układ opóźnionego załączania kolumn musimy zamontować, więc myślę, że zamontujemy go tutaj. Jakieś zrobimy dwie blaszki i przymocujemy do tego ekranu. No nie da się to inaczej wykonać, nie macie pod co się tutaj podpiąć. Ale terminale raczej odpuszczę i temat zostanie taki, jaki jest. Kondensatory No ten się już coś rusza, więc wyglądałoby, że jest wysadzony, ale to sobie zaraz zobaczymy. Wzmacniacz nieruszany, lekko zakurzony. Wyłączam go, rozkręcam, robię swoje. Widzimy się już może na pomiarach końcowych. Zagadka niepracującego potencjometru wyjaśniona. Całkowicie zjechana ta ośka. Nie ma tu w ogóle zębów, jak widać starło ją.
To pana dowodzi, nie pomyślał, że nie jestem
Przez co nie kręci nam się ten tryb. Co tu się zadziało, że no, plastik aż wyskoczył. Tak, ośka czarna. Ja ją spróbuję jeszcze zdjąć, ale no nie ma co tu zdejmować, cała się rozleciała. Wygląda, by się rozwulkanizowała, zmiękła i zjadło zęby. Także decyzja właściciela, czy wymieniamy potencjometr na coś innego, czy zostawiamy tak jak jest. Kondensatory wymieniłem, nie wymieniłem, tylko wymontowałem. Wyglądają, jakby były ok. Parametry mają w miarę poprawne, ale widzicie ten nalot. Zobaczcie, jak ja to przejadę. To jest właśnie już wyciekający elektrolit. To nie jest klej, bo to jest, jak widzicie, mokre. I o, widać kropelki odparowanego elektrolitu. Czyli proszę się już o wymianę. Potencjometr już ożywiony. Znalazłem taki jeden tryb, założyłem, więc wszystko zagrało, wyczyszczony. Teraz czas na selektor wejść. Tak wygląda selektor wejść, który nigdy nie był pryskany, bo do tego mam pełne zapewnienie właściciela, wzmacniacz u niego od nowości. Wszystko czyste, delikatna tylko śnieć, ale co najważniejsze, jest wszystko zabezpieczone oryginalnie smarem. Niektórzy mówią, że smarować, drudzy, że nie, ale widzimy tutaj smar i ja robię tak samo. Szybko wyczyszczę, nałożymy nowy smar, będzie służył kolejne lata. I przełącznik direct. Tutaj już mamy delikatnie zielony nalot, chyba że to taki smar, ale wyczyścimy. I wzmacniacz już po przeglądzie. Gotowy do pracy. Na szybciutko podsumujmy, co zostało zrobione. Wymienione wszystkie elektrolity. Kompletnie wszystkie, z racji, że te już puszczały elektrolit, tak to było widać. Mimo iż jeszcze pojemność jakoś nie uciekła bardzo, troszkę ESR wzrosło, ale ślady elektrolitów już były. Także wymieniliśmy wszystkie. Panasonic został użyty, Sanwa również zmieniłem, co przeważnie robię w tych wzmacniaczach. Tutaj wstawiam WIMę. Jest to kondensator sprzęgający sygnał z wejścia, czy tam z przedwzmacniacza regulacyjnego na wejście wzmacniacza mocy. WIMA dobrej jakości. Na pewno nie zepsuł tutaj nic, a myślę, że poprawił. Co jeszcze ważne, zamontowany został układ opóźnionego załączania kolumn głośnikowych, przykręcony tutaj do blachy oddzielającej nam transformator od płytki wzmacniacza. Tak to wygląda. Moduł załącza nam kolumny po około 4 sekundach. Będziemy zaraz słyszeć, jak to działa, zaraz sobie go włączymy. Naprawiony potencjometr głośności, wyczyszczone wszystkie przełączniki, wszystkie potencjometry, płytki od spodu umyte, poprawione luty, szczególnie na wejściach było troszeczkę już zimne luty odstrzelone, jak i na wyjściach głośnikowych. Dobrze, no to włączmy sobie. Zaraz usłyszymy cyknięcie. Było cyknięcie. Załączone w tym momencie mamy kolumny głośnikowe, nie ma tego strzału w kolumny przy włączaniu i przy wyłączaniu. Przy wyłączaniu automatycznie przekaźnik rozłącza się, pomimo że energia jeszcze zgromadzona w kondensatorach, nie ma tego nieprzyjemnego efektu w kolumnach. Więc jeszcze raz załączamy, pyknięcie, wszystko działa. Dobra, no to sprawdźmy jeszcze, czy działa nasz oryginalny pilot od właściciela, czy działa nasz potencjometr głośności. Jak widać, podgłaszam, przyciszam. Przekładnia zmieniona, jest ona troszeczkę głośna, no ale nic na to nie poradzimy. Potencjometry tutaj użyte Soundwell nie są jakoś najlepszej jakości. Ten o dziwo wyszedł dość fajnie po czyszczeniu. Równo kanały wzmacnia, naprawiona przekładnia działa.
No cóż, wymiana na Alpsa to dodatkowe koszty, nie ma co. W ustaleniu z właścicielem podjęliśmy decyzję, że jak da się ratować, to uratujemy. I tak zrobiliśmy. Jedyna rzecz, to co mówię na wstępie, nie podejmuje się wymiany tych złącz głośnikowych. Tak jak mówię, trzeba by tu dorobić jakąś płytkę, która mocuje te złącza, troszkę zabawy, troszkę dorabiania, wiercenia. Wystarczy, że już to zamontowałem. Trzeba mieć troszkę zaplecza większego. Ograniczam się raczej do prac przeglądowych, nie do przeróbek mechanicznych. Także to zostaje. Tak na wstępie mówiłem. Dobrze, no to co? Jakieś testy zróbmy sobie. Może nie ma co przeciągać. Ja rzucę rzut oka na oscyloskop, jak wzmacnia równo kanały, czy idą równo, czy nie. Moc osiągana przez ten wzmacniacz to 50 W RMS, czyli pełna moc, to co deklaruje producent, chyba jest też 50 W, także pełne 50 W ma. Ustawione jeszcze oczywiście prądy spoczynkowe, radiator delikatnie się zagrzewa. Dobrze, rzut oka jeszcze na oscyloskop, na oscylogramy. I mamy nasz oscyloskop, żeby jeszcze ostrość złapał na pomiar. Dobra, coś tam widać. Ok. No i zaczynamy sobie powolutku lecieć od samego początku. Jak widać, od samego początku potencjometr bierze równo, więc nie ma tego problemu, że któryś kanał gra głośniej, któryś ciszej. To jest regulacja balansu. Jak widać, działa. Potencjometr regulacji barwy sobie sprawdzimy za chwilkę. Dobrze, mamy około 2 W. Może mniej, zróbmy tak jak mierzyliśmy, około 1 W mocy RMS wyjściowej. Zobaczymy sobie, jakie mamy zniekształcenia przy tej mocy. Właściciel był ciekaw, czy coś się zmieniło w pomiarach. Na pewno nie jest gorzej. Po wymianie kondensatorów mamy 3000 kanał lewy, 15 tysięcznych kanał prawy, czyli troszeczkę niżej kanał lewy, kanał prawy chyba też tu ciutkę niżej. Czemu w tych wzmacniaczach kanał 1 zawsze wychodzi nieco wyższy? Być może jest to związane z budową wzmacniacza, z budową, z prowadzeniem wiązek sygnałowych. Z tego co ja kojarzę, to musiałbym sięgnąć do... Chociaż nie, no. Jak widać, w zależności od ustawienia tutaj mojej aparatury wychodzą różne pomiary, ale Ale no kanał prawy lekko, lekko większy. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze przy 10 watach. I przy 10 watach mocy wyjściowej praktycznie te same wyniki, czyli zniekształcenia nie wzrastają wraz z mocą, bardzo dobrze i bardzo fajnie. 10 W to już dobre łomocenie i nadal dobra jakość. Nawiązując do tego, co mówiłem, czemu ten wzmacniacz ma większe zniekształcenia w jednym kanale, no już kilka dobrych egzemplarzy przerobiłem. Czemu tak jest? Być może wynika to z budowy, z rozmieszczenia elementów. Prawy kanał ten, lewy ten. No żaden nie jest bliżej transformatora. Troszkę wiązek idzie wzdłuż kanału prawego, może to to. Jeszcze oczywiście zepniemy sobie tutaj spinką, ale to nie ma wpływu. No tak było, nic się tu nie zmieni, tu nie ma więcej punktów regulacyjnych. Te wzmacniacze tak mają po prostu. Także drogi właścicielu, na pewno nie jest gorzej, a kondensatory ma świeże i nowe. Odsłuchowo to już oceni ucho właściciela, jak to wypada. Może jeszcze pasmo przenoszenia, szybciutko. I będziemy kończyć. I mamy pomiar pasma przenoszenia, tryb Tone Defeat, czyli z pominięciem regulatora barwy. No od dołu zobaczcie. Praktycznie do 20 Hz mamy zerowy spadek, więc od dołu ten wzmacniacz jest niesamowicie, właściwie nie od dołu, bo od góry też do 20 kHz jest linia prosta. To jest praktycznie linia prosta. Więc bardzo, bardzo fajne pasmo przenoszenia. Kanał prawy, kanał lewy. Bez zmian, praktycznie to samo. Idealna linia prosta. Włączmy sobie teraz regulator barwy. W położeniu zerowym potencjometry nic nie wnoszą, nadal linia prosta, więc super. Wysokie tony, podbicie około. Tutaj mamy maksimum 6,6 dB, więc nieduża regulacja. Nie jest ona bardzo kująca w uszy. Dobrze, a teraz tony niskie. Tony niskie około 10 dB, podbicie w górę, w dół również. Dobrze, więc mamy nasz wzmacniacz gotowy, pasmo przenoszenia niesamowicie liniowe, więc liniowy wzmacniacz. Zniekształcenia na bardzo niskim poziomie, moc 50 W RMS. Wymienione kondensatory, wyczyszczone przełączniki, dołożone opóźnienie załączania kolumn głośnikowych, ustawione prądy spoczynkowe, naprawiony potencjometr i zdalne sterowanie. Na tym kończymy. Zamykamy obudowę. To wszystko.